Wolfenstein Youngblood udowadnia, że czasami powinno się zrobić przerwę w tworzeniu i dobrze przemyśleć kolejny krok, albo na wzór id Software wywalić projekt do kosza i zacząć tworzyć go od nowa. New Order był doskonałym powrotem serii. Udowodnił, że na rynku ciągle jest miejsce na klasyczne strzelanki. Było tam wiele świetnie zaprojektowanych mechanik, jak choćby rozwój postaci zależny od stylu gry. Fabuła była również dobrze napisana, lekka, bez głębokich przemyśleń i innych bzdetów. A poczucie humoru przypominało te z bękartów wojny Quentina Tarantino.
Questo è un vecchio amico mio, colonnello Hans Landa della SS.
Buongiorno.
Można by powiedzieć, że gra doskonała jak na swoje czasy. Aż bierze dziw, że za stworzenie obu tytułów odpowiada Machine Games, które przecież za pierwszym razem doskonale wiedziało, co robi, a z czasem zaczęło się gubić. Nie można również zapominać, że pomiędzy tymi dwoma częściami pojawiła się kontynuacja, New Colossus. Na zapowiedziach gra wyglądała jak godny następca. Później niestety okazało się, że rozgrywka została przysłonięta przez filmiki, a i sam gameplay jakoś dziwnie odstawał na tle jedynki. Strzelanie nie było już takie przyjemne, a postaci straciły charakter na rzecz nadmiernej poprawności politycznej.
He was clearly extraterrestrial in origin.
Dlatego, gdy usłyszałem o powstawaniu Wolfenstein Youngblood, nie byłem jakoś specjalnie przekonany. W najlepszym wypadku spodziewałem się tego samego, co zaoferował New Colossus. Tyle, że z trybem kooperacji. Jakim wielkim zaskoczeniem była chwila, gdy po raz pierwszy uruchomiłem tytuł. Akcja gry przenosi nas do lat 80. XX wieku. Naziści w najlepsze rządzą w Europie, a BJ Blazkowicz wraz z żoną wychowują swoje dwie córki na przyszłe Rambo. Wszystko było piękne do czasów, gdy Billy znika w niewyjaśnionych okolicznościach i nawet FBI nie potrafi go odszukać. Wtedy do akcji wkraczają bliźniaczki Jessie i Zofia Blazkowicz z zamiarem odnalezienia ojca. Wybieramy jedną z sióstr, którą będziemy kierować przez całą grę. Na szczęście autorzy przewidzieli, że może być dysproporcja, dlatego dołączając do cudzej rozgrywki zostaniemy wcieleni w brakującą siostrę, co znacznie skraca czas szukania. Core rozgrywki znacząco zmienił się względem poprzednich części. Pojawił się system awansowania postaci przypominający ten z Far Cry'a. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że level ma również znaczenie na zadawane i otrzymywane obrażenia. Jeśli różnica pomiędzy naszym poziomem a wroga jest zbyt duża, to przeciwnicy mają nas na jedną serię. Na szczęście twórcy przewidzieli i ten problem, dlatego oddali nam otwarty świat podzielony na sektory i masę zadań pobocznych, podczas których możemy ten poziom zdobyć. Ten zabieg sprawia, że przestaje przypominać to Wolfa, którego kochaliśmy, a zaczyna być typowym looter shooterem.
Większość zadań dodatkowych polega na znalezieniu kogoś lub czegoś, wciśnięciu przycisku czy po prostu wyeliminowaniu konkretnej liczby przeciwników, co skutecznie może zniechęcić do dalszego grania. Schemat jest bardzo prosty. W bazie zbieramy zadania od NPC-ów. Lecimy do odpowiedniej dzielnicy i odhaczamy kolejne punkty z listy. Wracamy do bazy, odbieramy nagrody i w sumie można to powtarzać w nieskończoność. Fabuła nie ruszy dalej, jeśli nie będziemy mieć wystarczającego poziomu doświadczenia. Jednym plusem jest to, że nie ma tylu przerywników filmowych co w New Colossus. Przez całą grę będzie nam towarzyszyła siostra. Może być sterowana przez sztuczną inteligencję lub przez innego gracza. Polecam wam to drugie rozwiązanie, ponieważ jeżeli nie mamy obok siebie żywej osoby, no to znika cała frajda z gry. Komputer zwyczajnie nie radzi sobie z walką, jest to wyjątkowo odczuwalne, bo nasza bohaterka nie jest takim potworem, jakim był BJ Blazkowicz i współpraca odgrywa tu naprawdę dużą rolę. Poza tym, ze wszystkich zmian, jakie pojawiły się w produkcji, kooperacja wyszła zdecydowanie najlepiej. Wiele aktywności można wykonać tylko z pomocą drugiej postaci. Otwieranie drzwi, używanie wajch czy wspólne wpisywanie kodów. Nie są to jakieś niesamowite rzeczy, ale zawsze daje to jakieś poczucie integracji. Na szczęście w tych sytuacjach komputerowy gracz nie sprawia żadnych trudności i pozwala bez większego trudu przedostać się z punktu A do punktu B. Gorzej jest w sytuacjach, gdy dochodzi do strzelania. Całe, nazwijmy to piękno tego tytułu, pojawia się, gdy wspólnymi siłami trzeba tak unieszkodliwić przeciwników, żeby przy okazji nie paść 5 razy. Koordynacja działań jest tutaj wskazana. Kogo w którym momencie, po cichu czy wykopując drzwi, należy załatwić. Tutaj można naprawdę nieźle się zabawić. Ale do tego wymagany jest drugi gracz, a najlepiej taki, z którym będzie można komunikować się głosowo. Poza tym, jak w większości nowych produkcji, mamy jeszcze oznaczanie przeciwników. Niestety działa ono tylko na oponentów, a nie można zaznaczyć broni czy apteczek, a ta funkcja bardzo by się przydała. Można również wspierać towarzysza dobrym słowem, które odnawia część życia bądź pancerza w zależności od tego, jaki atut wybraliśmy na początku rozgrywki. I szczerze mówiąc, to działa, a nawet czasami może wywołać uśmiech na naszych twarzach. Pod względem uzbrojenia też doszło do kilku zmian. Broń jest teraz podzielona na dwa rodzaje amunicji: przebijające lekki oraz ciężki pancerz. Innymi słowy, nie będziemy mogli biegać z tą jedną bronią, z której strzela się przyjemniej, tylko z tą, która akurat może możliwie jak najszybciej zbić pasek życia naszego wroga. A no właśnie, twórcy zdecydowali się dodać pasek życia nad głowami przeciwników. Zdecydowanie burzy to imersję i przywodzi na myśl gry z gatunku CRPG. Można odnieść wrażenie, że twórcy, chcąc zrobić jak najbardziej oryginalną część serii, stworzyli najbardziej generyczną strzelankę, jaką mamy na rynku. Pomimo kilku tych niedogodności, samo strzelanie jest stosunkowo przyjemne, a ciała nazistów ścielą się często i gęsto i wygląda to całkiem nieźle.
Co do samego wyposażenia mamy do dyspozycji nóż bądź toporek jako broń ręczną i miotaną. Pistolet z tłumikiem i Uzi, których możemy używać w dualu lub z latarką. Karabinek lekki i ciężki. No i oczywiście nie mogło zabraknąć shotguna, który w tej części jest wyjątkowo nieskuteczny i o zgrozo lepiej nadaje się do pancerzy lekkich niż ciężkich. Miłym gestem było ukazanie, że dziewczęta nie są tak wprawione w boju jak William, dlatego nie mogą nosić podwójnych karabinów czy strzelb. A żeby mogły dzierżyć ciężką wyrzutnię czy karabin plazmowy, muszą odblokować dodatkową umiejętność. Od strony audiowizualnej gra przypomina to, co zaprezentował nam New Colossus, więc jest schludnie i nie kole w oczy, szczególnie przy cutscenkach. Ale niektóre postaci wyglądają, jakby wyszły z maszynki do mięsa i to dziwi, bo nawet w poprzedniej części było to bardziej dopracowane. Same siostry nie wyglądają źle, choć niektóre animacje, jak dajmy na to sprintowanie, wygląda nieco sztucznie. Niestety muzycznie Youngblood wypada wyjątkowo przeciętnie. Z jednej strony ścieżka dźwiękowa stara się być mroczna i ponura, jak otaczająca rzeczywistość, a z drugiej dorzucić syntowe brzmienie jak w filmach z tamtych lat. Doskonale rozumiem ten zabieg, ale jakoś brakuje tych fajnych metalowych wstawek, które komponowały się z rozwałką, jaką mieliśmy na ekranie w poprzednich częściach. Podsumowując, Wolfenstein Youngblood nie jest tytułem dla każdego. Powiem więcej, jest grą dla niewielu. W kooperacji, a i owszem, można spędzić miło czas, jeśli zapomni się o backtrackingu wywoływanym koniecznością wbijania levelu. Grając w tę grę samemu, można co najwyżej czerpać tyle przyjemności, co grając samemu w bierki, bądź nie wiem, warcaby. Fabularnie poziomem przypomina to, co nam pokazał New Colossus, z tą różnicą, że tutaj jest znacznie więcej strzelania. Ode mnie tytuł dostaje 4 na 10, a w przypadku, kiedy mamy z kimś grać, dam nawet 5,5, ponieważ jak wspomniałem wcześniej, nieco frajdy może dać wspólne polowanie na nazistów. Tymczasem dziękuję wam i do usłyszenia. Cześć!